Cześć, witajcie. Bartłomiej Kuberski, Stamper i dzisiaj moim gościem jest Bartosz Baran. Cześć Bartosz.
Witam wszystkich serdecznie, Bartosz Baran, Becool, chłodnictwo i klimatyzacja.
Właśnie, pełnym zdaniem, pięknie Bartosz, ale właśnie, Becool, czym zajmuje się Becool?
Becool zaczynał swoją historię z samym chłodnictwem. Gdzieś w którymś momencie rynek i klienci było widać, że jest potrzeba, żebyśmy kompleksowo dla nich świadczyli usługi, czyli do branży chłodniczej musieliśmy dołączyć bardzo zbliżoną branżę związaną z klimatyzacją. Dzięki temu możemy kompleksowo obsłużyć klienta tak naprawdę w dwóch branżach, które są zbliżone, ale nie takie same, jakby się wydawało na pierwszy rzut oka.
Okej, no właśnie, to zapytam o tę różnicę. Czym tak naprawdę tkwi ten szczegół?
Chłodnictwo to są wszystkie urządzenia, które spotykamy na co dzień i służą do chłodzenia, czyli zaczynając od potocznych lodówek domowych, przemysłowych, regałów chłodniczych, zamrażarek, poprzez komory chłodnicze, które występują w restauracjach. I chłodnictwo też się pojawia w różnych zakładach przemysłowych, gdzie na przykład schładzane są linie technologiczne. Klimatyzacja to jest branża, która zajmuje się schładzaniem samego powietrza i pod kątem technicznym pracuje to trochę na innych zasadach i czynnikach.
W zasadach, okej. To ja już myślę, że wszyscy mamy obraz pełny. Jak ktoś będzie chciał szczegółowo dopytać o co to dalej ta klimatyzacja, to już napisze do nas pod filmem. Ale teraz zapytam Cię, ponieważ wymieniłeś już kilka pewnie branż, które obsługujecie, ale obsługujecie tylko klientów biznesowych czy indywidualnych również?
Jeżeli chodzi o branżę chłodniczą, to nie zajmujemy się naprawą sprzętu takiego indywidualnego, czyli potocznie zwanych domowych lodówek.
Lodówek.
Wyspecjalizowaliśmy się w chłodnictwie przemysłowym, czyli wszystkie urządzenia, które znajdują się na lokalach usługowych, gastronomicznych, sklepach. To jest ta działka chłodnictwa, którą się zajmujemy. I z takich ciekawszych rzeczy w branży chłodniczej zajmujemy się naprawą schładzalników do piwa. Obsługujemy jeden z...
I tutaj uśmiech powstał na twarzach wielu naszych oglądających.
Tak, i obsługujemy jednym z naszych klientów jest jeden z browarów, który te schładzalniki po prostu powierza nam do naprawy i kompleksowego serwisu. Jeżeli chodzi o klimatyzację, to tutaj zajmujemy się i klientem indywidualnym, i klientami komercyjnymi. Mamy w obsłudze jakieś tam sieci sklepów, które i dla nich świadczymy usługi w zakresie i chłodnictwa, i klimatyzacji, i czasami tylko w zakresie samej klimatyzacji.
Mhm. A powiedz, czy zajmujesz się tym od zawsze? Jak to wygląda?
Tak, w zasadzie jeżeli chodzi o chłodnictwo, to zajmuję się tym od zawsze. Tak naprawdę ja się śmieję, że od dziecka, mając już 3 lata, tata zabierał mnie do fabryki urządzeń chłodniczych, która tutaj wtedy była w Krakowie, więc to chłodnictwo i cała ta branża gdzieś od samego dziecka się u mnie przewijała.
Mhm.
Wszystkie wakacje możliwe, tak naprawdę już pracowałem z tatą jeszcze jako niepełnoletni chłopak.
Mhm.
No i na studiach była możliwość zdobyć dotację na otworzenie firmy. To też uczyniłem i pierwszy sprzęt na auto serwisowe kupiłem jeszcze będąc na czwartym roku studiów, więc firmę wcześniej otworzyłem, wcześniej był sprzęt na auto, dopiero później po roku czasu się dorobiłem pierwszego samochodu do dzisiejszej floty.
Proszę, no to rzeczywiście, jak to się mówi, niby pytanie było takie ogólne, ale zrobiła się z tego bardzo ciekawa tutaj opowieść, czyli on zawsze jak gdyby w tym biznesie. A później jak gdyby, czyli rynek wymógł na tym, żeby była klimatyzacja, czy to raczej klienci jak gdyby spowodowali, że chcieli i tej obsługi na raz?
Znaczy, to jest tak, że my chłodnictwo zawsze stawiamy na pierwszym miejscu, bo jest to rzecz, którą, tak jak wcześniej wspomniałem, uczyłem się od dziecka, więc jest mi po prostu najbliższe sercu, że tak powiem.
Mhm. Mhm.
No i gdzieś po prostu klienci sami pytali, czy jesteśmy w stanie świadczyć im usługi w jednym i w drugim zakresie. Więc dla wszystkich, którzy zajmują się branżą chłodniczą, klimatyzacja nie jest dużym problemem. W drugą stronę firmy, które zajmują się klimatyzacją, mogą mieć trochę techniczne problemy, żeby pewne aspekty z chłodnictwa w tak łatwy sposób rozpracować jak my.
Mhm. A powiedz, czy taka obsługa tego klienta, to ona się kończy na tym, że nie wiem, że sprzedajecie urządzenia, czy to jest potem serwis i cała obsługa, jak to wygląda?
I różnego typu. Współpracujemy z kilkoma fabrykami urządzeń chłodniczych. Są to fabryki nie tylko z Polski, bo też z Ukrainy, z Turcji.
Mhm.
I są dwie drogi. Albo po prostu fabryki lub dystrybutorzy sprzedają te urządzenia na polski rynek i my świadczymy wtedy usługi w zakresie tak jakby serwisu gwarancyjnego, mając autoryzację tych fabryk, lub ewentualnie przejmujemy jakichś klientów, którzy mają już zakupione gdzieś kiedyś sprzęty i po prostu świadczymy tak zwany serwis pogwarancyjny w zakresie naprawy, przeglądów tych urządzeń, w których są w posiadaniu.
Mhm.
Także
Mhm. Czyli w ten sposób. A powiedz, bo tutaj mówimy o takiej pracy, w którym kontakt z klientem jest, albo z jego lokalem, albo bezpośrednio z klientem. Jak tutaj branża, jak ta branża wygląda właśnie teraz podczas COVID-u?
jeżeli chodzi o samą branżę, to tak naprawdę Dzięki temu, że obsługujemy branżę chłodniczą i obsługujemy sklepy spożywcze, no to te sklepy nie zostały pozamykane.
Mhm.
Więc ten sprzęt, chcąc nie chcąc, gdzieś tam pracuje, ulega awariom, wymagane są okresowe przeglądy, które są wymuszone przepisami.
Pracuje.
Więc był taki moment w marcu i w kwietniu, gdzie prace, które mieliśmy zaplanowane w formie właśnie okresowych przeglądów, zostały na 2 miesiące zawieszone, ale zajęliśmy się naszą drugą branżą, czyli klimatyzacją, więc jakoś tego tak nie odczuliśmy.
No właśnie.
Faktycznie ten pierwszy okres pandemii wpłynął na mniejszą ilość serwisów i zaplanowanych prac, no ale to znowu się skumulowało na pierwsze upały, czyli maj, był ten ruch, chociaż widzę, że to fajnie zmierza w dobrym kierunku już nie w tym roku, tylko przez ostatnie 2-3 lata, że klienci są coraz bardziej świadomi i tą klimatyzację jednak montują przez cały rok.
Właśnie, klimatyzacja w domu. Czy był ten ruch? Mhm.
Więc to nie jest tylko tak, wiadomo, jest dużo większe zainteresowanie w okresach dużych upałów, gdzie ktoś sobie przypomina, miałem założyć tą klimatyzację, a założę w przyszłym roku.
Okej. Mhm.
Ale faktycznie teraz jest koniec roku, więc też ludzie zamykają budowy domów, są odbiory mieszkań, więc też na tym etapie już ludzie planują tą klimatyzację. Zaczyna to być już takim standardem jak instalacja elektryczna czy każda inna w domu.
Mhm.
Więc ta świadomość ludzi jest coraz większa i coraz więcej ludzi po prostu montuje urządzenia w okresie zimowym, jesiennym, wiosennym, więc ten ruch nie maleje przez cały rok.
Mhm.
Wiadomo, w okresie upałów jest wzmożony, ale cały czas zapytania do nas spływają.
Mhm. Jasne, a powiedz, jeśli chodzi o nie wiem, technologię w tym wszystkim, w tych klimatyzacjach, to jak gdyby na przestrzeni lat, które, czy w chłodnictwie, jak tutaj jesteś, ta technologia mocno idzie do przodu, czy...
Tak, to się zmienia tak naprawdę odkąd ja jestem w branży, to tak naprawdę jest druga taka poważniejsza zmiana, jeżeli chodzi o te czynniki chłodnicze, które pracują w układach i tych naszych potocznych lodówek i klimatyzacji.
Mhm.
No idziemy w kierunku bardziej ekologicznych czynników, które mają mniejszy wpływ na warstwę ozonową, więc cały czas tutaj to się zmienia.
Mhm.
My też dlatego musimy cały czas się uczyć, tak? Nowe czynniki to też dla nas są wielkie niewiadome.
Tak.
Dawniej stare było dobre, był jeden czy dwa rodzaje czynnika chłodniczego, więc w tej chwili na każdym u mnie aucie serwisowym jest 5-6 różnych rodzajów, w zależności od tego, co w danym dniu możemy spotkać.
Mhm. Mhm. A powiedz, a w ogóle jeśli chodzi o jeszcze, tak wrócę do tego COVID-u, do tej pandemii, czy co zmieniliście w swoich działaniach w firmie? Czy były jakieś rzeczy, które się zmieniły, to wprowadziliście jakieś nowe rozwiązania, czy raczej działacie tak, jak działaliście?
No, jakichś wielkich, drastycznych zmian nie było u nas. No tak naprawdę jedynie co, no to te środki
Czystość, bezpieczeństwo.
bezpieczeństwa. Gdzieś tam braliśmy udział z jednym z dystrybutorów też w takiej akcji Świadomy Instalator, więc też dzięki temu propagowaliśmy to dbanie o siebie i na każdym kroku swoim technikom przypominam, myjcie ręce, dezynfekujcie maseczki, więc to jest taka rzecz, o którą cały czas dbamy i cały czas tego pilnujemy.
Mhm. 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 A powiedz, a w jaki sposób pozyskujecie klientów?
Polecenia.
Polecenia.
Polecenia to jest najlepsze źródło pozyskiwania klientów. Jeżeli chodzi o klimatyzację, jeżeli chodzi o chłodnictwo, to tak naprawdę to też są w jakimś stopniu polecenia, bo mając już w swoim portfolio kilka autoryzacji tych fabryk, tak naprawdę już te następne wiedzą, do kogo się zgłosić, żeby tak naprawdę mieć serwis.
Mhm.
Tu jeden z naszych klientów współpracuje z nami od 13 lat, więc on sam, kupując nowe urządzenia na polski rynek, ma listę kilkunastu serwisów w Polsce, które po prostu automatycznie poleca jako te sprawdzone serwisy, którym można zaufać.
Mhm. Mhm. Już tak troszeczkę podsumowując tą naszą rozmowę, bo tak jak wymieniasz właśnie, że chłodnictwo i klimatyzacja to również zarówno w gastronomii, czy w restauracjach, tutaj browar wymieniłeś, ale też jak gdyby macie do czynienia teraz też z klientem indywidualnym, czyli montujecie klimatyzację w domach, więc naprawdę masz bardzo szeroki obraz tego, co się dzieje w czasie tej pandemii, więc nie wiem, gdybym tak zapytał, które branże według Ciebie no, tak najmocniej, że tak powiem, ucierpiały, a gdzie widzisz te wzrosty?
Tak. No najmocniej ucierpiała na pewno branża hotelarskie i gastronomia, która drugi raz została w tej chwili zamknięta.
Mhm.
Widać to po nich, że ciężko tak naprawdę będzie im, to nie będzie kwestia kilku miesięcy, tylko pewnie kilku lat, żeby wrócić do swoich stałych obrotów, dochodów, które mieli.
Mhm.
Zresztą w marcu mieliśmy problemy z klientami, jeżeli chodzi o to, że stracili płynność finansową właśnie z branży gastronomicznej.
Mhm.
To, że wrócili tam w maju na chwilę, tak naprawdę pozwoliło im spłacić zadłużenia, wracają teraz z powrotem do tego samego, więc nie zazdroszczę im tego wszystkiego. No na pewno korporacje nie odczują tego w tak duży sposób, bo bardzo fajnie się przeorganizowały na pracę zdalną i sam widzę po klientach, że dzwonili klienci, żeby zamontować klimatyzację w domu, bo mają świadomość tego, że będą mieli świadomość, że będą w okresie wakacji pracować w domu, więc ta klimatyzacja im jak najbardziej się w tym roku przyda.
Mhm. Home office.
I tak było. Byli klienci, którzy dzwonili i wprost mówili, pracuję z domu, chcę klimatyzację.
Mhm.
Albo też pojawiali się klienci, którzy nie jedziemy na wakacje, no bo nie mamy możliwości albo się boimy. To te środki, które mamy finansowe odłożone, wykorzystamy w tym roku na klimatyzację.
Klimatyzacja.
Także no, dla nas to bardzo dobre rozwiązanie.
Mhm. Oczywiście, no a to właśnie no, po to, mówiąc wprost, prowadzisz to, mówiąc wprost, od dziecka ten biznes, tak już ujmę, po to właśnie, żeby przyszedł w końcu taki czas, w którym ta branża też będzie miała swoje, jak to się mówi, 5 minut, jak to mówią, tak? Oby trwało jak najdłużej, ale mówiąc wprost, żeby pozostali również mogli, jak to się mówi, w miarę wracać do tej swobody działania, no to właśnie zadam Ci to najważniejsze dzisiaj pytania, bo ten przekrój przez tę branżę też pozwala Ci na to, że widzisz, co się dzieje i też pokazujesz tutaj, że część przechodzi do home office'u, więc wiemy, że mamy do czynienia z potężną zmianą na rynku gospodarczym, więc ale żeby te skutki tego kryzysu były jak najmniejsze, to co według Ciebie powinni ci przedsiębiorcy robić?
Znaczy, no, tak naprawdę to jest rzecz, o której zawsze myślałem i jeszcze jak żył mój tata, zawsze nie trzymaliśmy się jednego kluczowego klienta. To jest na pewno rzecz, którą mogę przedsiębiorcom powiedzieć, że nie można mieć jednego klienta i stuprocentowej pewności, że zawsze z nim się będzie współpracować. No i jeżeli jest możliwość, tak jak my, że mamy tak naprawdę dwie branże, czyli dwa kierunki, w których możemy działać i w zależności od tego, co się dzieje na rynku, z jednego robić więcej lub z drugiego. Więc no, jest to na pewno dobre rozwiązanie, żeby nie zamykać się na jeden kierunek swojej działalności i tak naprawdę nie na jednego klienta.
Mhm. Dywersyfikować.
No, więc dlatego też szanujemy tych klientów indywidualnych, no bo są.
Mhm.
Nie zamykamy się na dużych klientów, bo w którymś momencie może braknąć tych dużych klientów, a klient indywidualny dalej na rynku będzie.
Mhm. Super, jasne. Bartosz, dziękuję Ci za to spotkanie. Na pewno wśród naszych widzów są jeszcze tacy, którzy nie mają klimatyzacji i na pewno tutaj skorzystają teraz z rady, bo myśleli, że będą czekać do lipca albo do czerwca przyszłego roku, ale to w zimę też można montować tą klimatyzację.
Tak jest. Tak, jak najbardziej teraz duże zainteresowanie też jest klientów, którzy mają fotowoltaikę, mają nadwyżki prądu, więc to też są takie nowe źródło dla nas klientów, którzy coś z tą nadwyżką prądu potrzebują zrobić.
Mhm. Jasne. I pewnie jeszcze kilkanaście pytań bym chciał Ci zadać, ale powiem szczerze, że na pewno jeśli ktoś z Państwa będzie chciał dopytać o coś Bartosza, to piszcie proszę w komentarzach pod tym materiałem. Na pewno Bartosz, że tak powiem, będzie w miarę możliwości Wam odpowiadał. Bartosz, dziękuję Ci jeszcze raz, ale to jeszcze nie koniec naszego odcinka, że tak powiem, dlatego że wiesz, niektórzy mają tam wodzianki inne, u nas jest pytanie od reżysera, <laughs> więc poproszę Cię, wybierz pytanie, ja je przeczytam, zobaczymy, co tam Ci się... Okej. Pytanie, które często się powtarza, ale mówiąc wprost, odpowiedzi czasem są różne. Za co jesteś wdzięczny?
Wdzięczny jestem za to, że ojciec wprowadził mnie w taką branżę, która tak naprawdę nigdy nie zginie i ile mógł w swoim krótkim życiu nauczył mnie. No i już teraz nie będę mógł drugi raz podziękować za to.
No to myślę, że to jest dobry kawałek jak gdyby tego materiału i dobre podsumowanie tego wszystkiego, ale to właśnie ta wiedza, którą Ty masz, przekażesz po prostu dalej. Fajnie, jak gdyby fajny emblemat również firmowy, jak gdyby płatek śniegu w klapie, fajnie, fajnie to wygląda. Bartosz, jeszcze jedno bym Cię chciał jak gdyby prosić, ponieważ chcemy, żeby te odcinki pojawiały się, mówiąc wprost, nieskończoność tak naprawdę, ale żeby tych rad było bardzo dużo dla przedsiębiorców, żebyśmy mogli po prostu ochronić naszą gospodarkę i znaleźć, tak jak w tytule tutaj piszemy, znaleźć to lekarstwo na to, żeby ten kryzys był jak najmniejszy. Czy mógłbyś kogoś zarekomendować do kolejnych odcinków?
Tak, zapraszam tutaj moich trzech dobrych kolegów. Marek Nowy, który prowadzi firmę AM Graph, Michał Lepiarz, agencja Epoka i Darek Dubois, firma eventowa.
Super. Trzy rekomendacje, naprawdę dziękuję Ci bardzo, panowie. Jak najbardziej jest misja do spełnienia, trzeba ratować gospodarkę, więc Wasze rady na pewno wielu pomogą utrzymać swoje biznesy albo po prostu zmienić je tak, aby nadal były efektywne. Więc będziemy chcieli Was zaprosić, zadać właśnie te konkretne pytania i posłuchać Waszych wskazówek. Bartosz, dziękuję Ci jeszcze raz i na koniec, mówiąc wprost tak, żeby trochę po polsku mówiąc wprost też się pożegnać zarówno z Tobą, jak i z widzami, czego można Tobie życzyć i Twojemu biznesowi na przyszłość?
Mnie osobiście zdrowia, tak? Bo to chyba taki dobry moment.
Mhm.
A jeżeli chodzi o sprawy firmowe, to w zasadzie zgrany zespół mam, więc tak naprawdę tylko dobrych klientów.
Super, no to w takim razie tego Ci życzymy zarówno ja jako Bartek i Stamper również do tego się podpina, więc życzymy dobrych klientów, zespół, żeby trwał, na Tobie zdrowia. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki, Bartku.
Państwu również dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek, w którym przedstawię Wam kolejnego gościa. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, Salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na www.getstamper.com.